Halo, tu ciapa. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w filmie o nawigacji goclever. Jest to model GC-5070PL. Jest to nawigacja <laughs> jak każde inne, te ponad 10 lat temu nawet. Jakby to dzisiaj powiedzieć, dzisiaj takie nawigacje to się widzi jak takie stare tablety, nie? Stare tableciki z rysikami. A tutaj mamy <laughs> brak rysika, to nie mamy w ogóle rysika, to wszystko działa na dotyk. Z tym, że ten ekran już niestety coraz gorzej działa. Ten ekran jest dosłownie tego samego sortu jak mój telefon LG. Jest taki może oporowy mniej więcej, z tego co pamiętam, jak tam gdzieś wyczytałem, że ten ekran jest oporowy, no i czasami ciężko się wciska tutaj przyciski już po upływie jakiegoś tam czasu. No ale dobra, skończmy tu już gadać o tym ekranie. Zajmijmy się ogólnie historią, jak ta nawigacja znalazła się u mnie. Nawigację tą kupiliśmy chyba gdzieś właśnie w 2013 roku? 14? Już nie pamiętam dokładnie. Mieliśmy jeszcze kiedyś jakąś starszą nawigację, która tutaj z tyłu pisze, że jest Windows Embedded CE 6.0. W poprzedniej nawigacji mieliśmy Windowsa CE 5.0 i to była nawigacja jakiejś nieznanej marki. To była jakaś nawigacja z pomarańczową obudową. Może znajdę w internecie, to wam pokażę tutaj, jak to wyglądało. No i tak przenieśliśmy się na tą nawigację, ponieważ ta nawigacja starsza już się całkowicie uwaliła i nie chciała się ładować chyba, albo po prostu szybko traciła na baterii, no i szybko spadła, jak no, można się spodziewać. No i korzystaliśmy z tej nawigacji przez 5 lat mniej więcej, dopóki nie kupiliśmy sobie statywu na telefon do samochodu. Używaliśmy sobie tej tutaj <laughs> kamerki, miałem powiedzieć, nawigacji. No i tej nawigacji używaliśmy do gdzieś 2018-2019 roku, kiedy to wtedy już kupiliśmy sobie statyw na telefon do samochodu. No i nawigacja została wyparta. No wiadomo, no, w telefonie to chociaż Google Mapsy aktualizują się szybko. Jak nie Google Mapsy, to Janosik, no i jakieś tam jeszcze może inne aplikacje są. No i tak nawigacja już niestety jest bezużyteczna. Taka jest już bezużyteczna. Nie połączy się z żadną satelitą, ponieważ już te satelity są troszeczkę nowszego sortu. Nawigacja taka nie wspiera tam niektórych protokołów, czy tam innych właśnie satelit, tam systemów, które tam w nich są. Więc niestety nie połączymy się z automapą, ale zobaczymy, co my tam mamy w niej, więc na spokojnie. No więc dobra, sprawdźmy, co my tutaj mamy. O, bardzo fajny wyświetlacz, widać mnie za telefonem. Na górze mamy włącznik. Po lewej stronie mamy kabel USB do ładowania lub do łączenia się z komputerem oraz slot na karty microSD. Na dole <laughs> plomba gwarancyjna. Po prawej stronie nie ma nic. Z tyłu mamy informację o urządzeniu oraz głośniczek. No i tak jak widać, według producenta jest tutaj akumulator. No i jak widać tutaj przez producenta tutaj jest... No jak widzicie, według producenta tutaj znajduje się bateria o pojemności 1100 mAh. No i tak, przed nagraniem tego filmu, przed tym podejściem do nagrania tego filmu, ładowałem tą nawigację Z 15 godzin. No i naładowały się 4 kreski z 5. Mam nadzieję, że szybko się nie rozładuje, tak więc odpalamy to urządzenie technologiczne. No i pojawia nam się splash screen. Zaraz usłyszycie charakterystyczny dźwięk dla Windowsa CE. O, właśnie taki. No i tak się to prezentuje po starcie. Nie wita nas charakterystyczny pasek dla Windowsa CE czy tam innych systemów tego typu. Wita nas po prostu customowe menu. Tak większość nawigacji miało, że właśnie nie system, można było wyjść do systemu Windows CE, ale tutaj nie wiem, czy to da się zrobić. Tak więc co my tutaj mamy? Mamy tutaj na początek stan naładowania baterii, mamy indykator, czy mamy połączenie z satelitami GPS, no i kontrolkę głośności. Możemy sobie zobaczyć, jak możemy sobie podgłosić, czy ściszyć. Coś mówiłem o tym ekranie? Jest naprawdę rozregulowany. Będę ciężko się to robi palcem. Lepiej dałoby się to robić rysikiem, ale takiego rysika nie mam. Możemy sobie jeszcze wybrać dźwięk startu. Możemy też wyłączyć dźwięk. No i zostawić ten domyślny. Sobie wezmę na połowę, bo będzie za głośno, kurde, tutaj na filmie. Tak więc dobra, zanim przejdziemy do automapy, która tutaj jest, zobaczymy sobie resztę rzeczy, które tutaj się znajduje. Tak więc dobra, zobaczymy sobie przeglądarkę utworów. Muzyczka. No Winamp to nie jest. <laughs> Ale jakoś wygląda jeszcze. Na karcie SD nic nie mam niestety, żeby puścić. No ale taki odtwarzacz utworów, no to będzie wspierać na pewno Wave, MP3, no i jeszcze może jakieś inne. No ale taki odtwarzacz plików dźwiękowych, no to będzie wspierać na pewno Wave, MP3, jak typowy Windows Media Player, ale no, nie wiem, nie mam do testu akurat. Teraz przeglądarka filmów. Zobaczmy, co tutaj mamy. W ogóle ten splash screen. Duża prostota, jak widzicie. Duża prostota, nie ma tutaj żadnych bajerów. Wejdźmy sobie do karty pamięci, bo tutaj mamy naprawdę dużo rzeczy. Jak widzicie, <laughs> jest tutaj trochę teledysków z torrentów i między innymi, tylko nie wiem, czy tutaj znajdę. Widzicie to tutaj? <laughs> Między innymi takie rzeczy, nie? Nie wiem, włączmy jakiś obojętnie jaki pliczek. No i jakoś to się odpala, nie? Klatki się nie gubią, bo to jest akurat pliczek taki, wiecie, no skompresowany bardzo. Jeszcze słychać po dźwięku, że jest skompresowany. Kurde, przypomniałem sobie teraz o tym utworze. <laughs> Jak sobie puściłem na tej nawigacji, bo pierwotnie ta karta pamięci, która ma 2 GB, ona też była właśnie w tej starej nawigacji i tam właśnie też były teledyski z torrentów. Ja pamiętam, jak puszczałem sobie Kosmokwaki i tam miś komputerowy ma ten pseudo-teledysk z gifem, z misiem i z tą gierką, co się niszczyło komputer. Coś mi się wydaje, że moja lista bazowanych utworów się powiększy o te, co tutaj są. Więc bardzo fajnie. Zobaczmy sobie jeszcze jeden filmik, czekaj, jeszcze muszę przypomnieć. Może znajdę ten teledysk, czekaj. Pierwszy traf!
<laughs> Znalazłem. To jeszcze w ogóle jakieś randomowe zdjęcia z Kidosem były, nie wiem, to sobie przypomniałem teraz. Ale to jest ten gif z tym misiem. Nie mogę przesunąć na timeline nic. Tu jeszcze w ogóle, patrzcie, ten waveform. <laughs> O, i to jest właśnie ta gierka we Flashu, w której się niszczyło kompa. Nie wiem, kto pomyślał, że dobrym pomysłem byłoby dodać to do utworu dla dzieci. <laughs> Ale dobra, niech se będzie. Takie disco polo dla dzieci, co tu dużo mówić. Dalej mamy przeglądarkę zdjęć. Tutaj jak widzicie mamy kontrolki do wszystkiego, sobie otwórzmy coś. Jeżeli pamiętacie film o Wii, no to <laughs> do tej konsoli wrzuciłem tą samą kartę pamięci, co ona była tutaj. No i stąd wziąłem sobie ten krajobraz, który zdobi teraz Photo Channel. A weźmy sobie jakiś inny, na przykład ten. Jak tak się patrzy, to nie jest źle, nie? To nie jest źle, można troszeczkę to zdjęcie sobie przesuwać, sobie popatrzeć, gdzie tu co jest. Oczywiście to działa mozolnie, bo to się nie aktualizuje z czasem rzeczywistym, tylko dopiero po oddaleniu kciuka albo tam palca z ekranu, no to się wtedy aktualizuje położenie. To się nie aktualizuje, jak widzicie, dynamicznie. A szkoda. Możemy sobie także wyłączyć interfejs, ale nie będę tego robił. Ale zobaczymy, do czego służy ten przycisk. Ten przycisk służy do obracania zdjęcia, a ten służy do pokazywania zdjęć w trybie pokazu slajdów. Jest to akurat fajnie. Dobra, wyłączmy sobie to. No i tutaj mamy kontrolki do nawigowania pomiędzy zdjęciami. No to takie bardzo proste rzeczy. No nie trzeba tutaj żadnych bajerów na tę nawigację wgrywać, więc nam na spokojnie. W ogóle patrzcie, nie ma polskich znaków w tym foncie. <laughs> No. Dalej mamy przeglądarkę e-booków. Niestety tego nie zobaczymy, bo nie mam żadnych tutaj pubów czy innych rzeczy, nawet takich PDF-ów. No ale możemy odpalić jakiś plik konfiguracyjny z automapy. Aplikacja do e-booków pozwala nam także zobaczyć pliki TXT z notatnika czy tam z innych źródeł, więc nie trzeba tutaj się męczyć z tym wszystkim. Dalej mamy gry. Mamy tutaj trzy gierki. Mamy Snake'a, mamy Gobanga oraz mamy Kota. A wejdźmy sobie w Snake'a, zobaczymy, jak tu się gra. Klikamy sobie start. No i kurde, <laughs> ruszamy, nie? Snake'iem się gra ciekawie, trzeba po prostu stukać w odpowiednie miejsce ekranu, żeby skręcił. Na tym wyświetlaczu to jest o tyle trudne, że <laughs> nie wiem, czy coś się uda tutaj wygrać. O, kliknąłem chyba start znowu. Mamy Gobanga, nie wiem, czy to są rzeczywiście warcaby. Ruch czarnych. Aha. To jest jakieś pseudo-rewersji. <laughs> Albo nie wiem, co to jest. Gobanga nigdy nie grałem. Po ikonce myślałem, że to warcaby, a to nie są warcaby. Dalej mamy kota. To jest chyba gierka typu nie pozwól kotu dotrzeć do mety, czy dotrzeć do rogu ekranu, ale to jest o tyle trudne, że po prostu no nie da się tego zrobić. Ja nie mam bana tą grę, idźmy z tym. Dobrze, tak więc wejdźmy sobie teraz do narzędzi. Mamy tutaj dwie aplikacje, mamy kalkulator, bardzo prosty zresztą. Dosłownie jakbym widział kalkulator na Switcha. <laughs> Zobaczmy, czy dobrze liczy. Nie wiem. No dobrze. No to teraz w ramach ultimatywnego testu podzielmy coś przez 0.
O! Can't divide by zero. Dzięki. Przynajmniej działa. Tak więc teraz jednostki. Tutaj mamy przelicznik jednostek. Możemy sobie przeliczyć metry na kilometry. Mamy tutaj także przelicznik innych tutaj jednostek. Mamy wagę, mamy pojemność, mamy potęgi, tylko po prostu ciężko to trafić tym palcem. Mamy kątowe, mamy moc, mamy ciśnienie, mamy nawet prędkość i temperaturę. Zobaczmy, ile mamy 23 stopnie na Fahrenheita. O, minus 5 Fahrenheita. Karamba. Można tutaj także na dole zamieniać, na przykład na Kelwiny. No to teraz będzie strawnie. W ustawieniach mamy dość przyziemne opcje. Możemy sobie wybrać głośność, tak jak tam na ekranie głównym. Możemy sobie zmienić jasność ekranu. O, może być ciemno, może być jasno. Nie wiem, do czego jest opcja opóźnienia, ale zostawię to na wartości domyślnej. O, jak widzicie, ten ekran jest naprawdę... Ja pitole. A kalibrowałem go przed nagraniem, więc naprawdę ciekawie. Dalej mamy ustawienia językowe. Dynamicznie się zmienia, jak widzicie. Mamy także angielski, to na spokojnie dla każdego może ta nawigacja być, byle żeby mieli swoje mapy. Dalej mamy ustawienia daty i godziny. Datę musiałem ustawiać ręcznie, ona się nie zapisała, <laughs> więc musiałem tutaj strefę czasową ustawiać oraz datę, godzinę. Dalej mamy kalibrację ekranu, możemy to zrobić teraz, tak więc lecimy. Kurde, no żebym tylko trafił w to tak. Jeżeli macie takie tablice interaktywne w szkołach, to to działa na podobnej zasadzie. Trzeba klikać w ten oto krzyżyk idealnie w środek, co na tym palcu się to nie uda. Powtarzę do zakończenia weryfikacji. No i koniec. Dalej mamy system. No i tutaj mamy informację o naszym systemie, który jest w środku. Mamy tutaj model, mamy wersję firmware'u, mamy wersję ROMu. Ogólnie w tej nawigacji mamy 128 MB RAMu, jak widzicie. Tutaj prawdopodobnie to jest łączna pamięć urządzenia. W pamięci flash mamy 2 GB i w karcie SD tak samo. Dalej sobie przejdziemy strzałką. No i mamy tutaj opcję transferu danych, czy mamy mieć tryb pamięci MAS albo Active Sync. Fabryczne. Tutaj akurat nie będę tego klikał, bo się przywróci na ustawienia fabryczne. No i mamy informację o programie, którego możemy użyć w polu nawigacja, który tam był w menu. Tu akurat mamy automapę, która znajduje się na karcie pamięci, więc możemy sobie co innego nawet wybrać, jeżeli mamy na karcie albo w pamięci flash. Możemy także to ustawić na autostart, jeżeli chcemy od razu nawigację, żeby już się ładowała automapa. Ale ja na razie tego nie chcę. No i dalej GPS Info. <laughs> Jak widzicie, signal state invalid. No, satelity nigdzie nie ma już żadnej wykrywalnej przez to urządzenie, więc niestety nie zobaczymy sobie Czy GPS dobrze wykrywa lokalizację. Tak więc niestety, no nic się na to nie poradzi. No, technologia postępuje do przodu, a ta nawigacja stoi w miejscu. Wezmę trochę to ściszę, bo zaraz ryknie trąba jerychońska. Mamy dwie kreski, to <laughs> prawie idealnie na odcinek, więc może zdążymy. Tak więc zobaczmy, czym jest nawigacja. A nawigacją jest programik Automapa, z mapą Polski oczywiście, no jakąś starszą. Dobrze, teraz cicho, bo hołowczyc się tu No.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa. Ze mną na pewno dojdziecie do celu. Krzysztof Hołowczyc.
Upłynął 74 miesiąc od opublikowania mapy, z której korzystać. <laughs> What? Czyli dalej robią mapy pod tą wersję. Bruch, ja myślałem, że to już jest niewspierane. O. O, budzik, kurde, dzwoni. To ja robię ten filmik rano przed szkołą, bo taki mam kaprys. No i tak to wygląda, no tak wygląda mapa. Jak coś, to nie mieszkam w Borysewie, to po prostu jakaś przykładowa lokalizacja. Jak widzicie, po takiej mapie możemy się posuwać już palcem, dynamicznie się ona aktualizuje. No i taka to mapa będzie szukać tego sygnału GPS i go niestety nie znajdzie. Akurat właśnie ostatnim tutaj wykorzystaniem tej nawigacji była właśnie nawigacja do Borysewa, do Zoo Safari. No i po tym już skorzystaliśmy z Google Mapsów, z tego co już pamiętam, już mi się przypomniało. Tak więc co, nic tutaj już nie zrobimy z nawigacją, nie zaprowadzimy się na przykład do Borysewa. Możemy sobie tylko pooglądać, jak to wszystko mniej więcej wyglądało. No więc dobra, sprawdźmy sobie, jakie my tutaj mamy opcje w naszej tutaj automapie. Punkty postoju, mamy tutaj także ich wyświetlanie. Jakieś bankomaty, jakieś radary, jakieś stacje paliw, no to wiadomo. O i taka była klawiatura, jak widzicie. <laughs> Nie układ QWERTY, tylko tak jak na Xboxie dosłownie, tylko ściśnięte bardzo. Możemy sobie takimi punktami zarządzać, no ale no, to akurat już nie wiem, jak to tym zrobić. No i mam także opcję do komunikatów, że możliwy radar 500 metrów i to będzie ci tak gadać. Dalej mamy ustawienia GPS-a. Możemy go wyłączyć, możemy zapisywać ślad tego GPS-a. Możemy sobie także zobaczyć informację tego GPS-a, ale no nic się nie wyświetli. Mamy także ogólne opcje tego programu. Mamy tryb nocny, możemy sobie włączyć dark mode'a chyba. Tak to działa, nie wiem. Ale dark mode, ty, normalnie przewidzieli dark mode. No tryb nocny, no to w sumie się nie dziwię. <laughs> Dobra, zmieniamy to. Mamy także opcję do obracania ekranu, ale to jest niepraktyczne, jak to będzie wyglądać. No chyba że będzie tylko pokazana mapka, a nie jeszcze interfejs dodatkowo. No mamy tutaj dostępne profile. Możemy sobie to skustomizować, czy mamy pojazd osobowy, czy ciężarowy. Możemy sobie także włączyć pilota. Pojawia nam się wtedy taki sidebar. Tutaj pokazuje nam się punkt, gdzie mam na przykład kiedy mamy skręcić, czy jest radar, czy coś. Tutaj mamy ile kilometrów jest łącznie do celu i dojazd o której godzinie, ile nam pozostało. Takie przyziemne rzeczy z nawigacji. Weźmy sobie teraz ogólne ustawienia. Tutaj mieliśmy opcję do aplikacji, tutaj mamy ogólne ustawienia. Tutaj mamy ustawienia od GPS-a. Możemy synchronizować sobie czas z GPS-em, ale to Teraz już nie ma sensu. Mamy ustawienia ogólne. Możemy sobie zmienić wygląd interfejsu, możemy sobie włączyć animację, jakby nawet je wyłączyć. Możemy włączyć jakieś animacje, możemy je wyłączyć. Możemy zobaczyć, czy są aktualizacje, ale to będzie niepraktyczne. No chyba że połączymy przez kabel USB do kompa, więc to będzie się wtedy dało zrobić. Ty czekaj, da się zmienić klawiaturę, jest QWERTY. <laughs> Da się zmienić. Dalej mamy opcję trasy. Mamy dane pojazdu, możemy sobie tutaj wprowadzać różne rzeczy odnośnie naszego pojazdu. Możemy tutaj wprowadzać rzeczy związane właśnie z nakładaniem się dróg. O nie! No i trzeba się naładować. Tak więc szybko podłączamy, bo zaraz padnie. Zobaczmy sobie jeszcze dźwięki. Możemy sobie zmienić lektora. Mamy domyślnie Hołowczyca, który tutaj ci mówi takie.
Za 100 metrów w prawo.
No i ustawienia ogólne do mapy. Zmiana kolorów w dzień i w nocy, to automatycznie się przełącza. Mamy troszeczkę tutaj trójwymiaru nawet. Możemy sobie poszerzyć drogi, zwiększyć czcionki. Tak więc dobra, zobaczmy, czy gdzieś możemy dojechać. Zobaczmy sobie po adresach. Kliknij na pozycję. Do Bukowiny chcę pojechać. O, dawaj. Kliknij, aby wybrać centrum. Centrum chcę. Dobra, startujemy. Zrobimy sobie trasa krótka. Dawaj. No i trasa się ładuje. Akurat z tych wszystkich plików z automapy. Ciekawe, czy to w ogóle się załaduje. <laughs> Bo nie jestem pewien. Ale coś się załadowało, dobra. Jest. Nawigacja się jeszcze tu załaduje. Obliczyło, że mamy 357 km z Borysewa do Bukowiny. Tylko no właśnie, szuka sygnału GPS. No i to niestety nie znajdzie nam GPS-a, bo przecież już nie ma takich satelit z takimi właśnie protokołami, w ogóle takimi specyfikacjami. O, tak wygląda ten widok 3D. <laughs> Taki izometryczny. No tutaj będzie bardzo lagować już. No niestety, no nie pokażę wam tej mapy, bo GPS-a nie ma. No chyba że nie mam zaktualizowanej aplikacji, w co wątpię. Bo to nie może być chyba od tego. Zobaczmy jeszcze trasę. Możemy sobie zobaczyć demo. Coś nam tutaj zapisuje. Już powiem wam szczerze, że sam zapomniałem, <laughs> jak się korzysta z automapy. Tak mówiąc po prostu wprost.
357 kilometrów. 6 godzin 10 minut do celu. 2 kilometry 500 metrów prosto.
Dobra, odkryłem wersję demo. Po prostu widzimy, jak trwa symulacja tutaj, jak na przykład jedziemy gdzieś, nie? No i tak wygląda GPS. <laughs> Mamy tutaj ograniczenie prędkości, czy jesteśmy w terenie zabudowanym, czy nie. Aż mi się przypomniała ta automapa. Możemy nawet sobie przyspieszyć ten proces. Możemy... O, tylko musiałbym najpierw trafić ten przycisk, co niestety ja już nie potrafię uczynić. No i tak 6 godzin <laughs> będzie sobie jechała ta automapa tutaj do celu. No i nie, tak to wyglądało. Tak wyglądała automapa. Dobra, wyłączmy to sobie teraz. Możemy sobie tutaj także przybliżyć mapę albo oddalić.
Za 400 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Nie, patrz, teraz będzie spowalniał jak ten, kurde, jak ten ciućmok. Można także włączyć widok 2D na spokojnie.
Wtedy jest mniejszy lag jakby. No i dynamicznie się to aktualizuje.
Za 50 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
No i dobra, to chyba byłoby na tyle za tej automapy, tak więc sobie wyjdziemy. Czekaj, zwalniam użyte zasoby, proszę nie wyłączać jeszcze urządzenia. No i automapa dziękuję i zaprasza do kolejnej wspólnej jazdy. <laughs> Tak więc co? To byłoby na tyle. Pull the plug. Patrz, znowu mam 4 kreski. No już 3. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał z tą nawigacją goclever. Więcej na niej no już nic nie porobimy, bo no, nie ma co. Tak więc standardowa formułka na koniec. Jeżeli macie jakiekolwiek propozycje do kolejnych filmów na tym kanale i nie tylko, no to możecie śmiało napisać mi o tych propozycjach w komentarzach. Na pewno wszystkie te propozycje wasze przeanalizuję i dopiszę do swojej listy. Tak nawiasem mówiąc, bardzo mi się chce zrobić kolejne filmy o laptopach. W końcu, tam już parę osób mi pisało, kiedy będzie filmik o Acerze, kiedy będzie filmik o Samsungu. Będzie, bo już mi się zachciało. Jeżeli podobają wam się takie treści i chcecie ich więcej, no to możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, abyście mieli powiadomienia o następnych filmach. No i co, dziękuję wam bardzo za ten filmik. No i co, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. No i trzymajcie się. Do następnego filmu. Shit.